Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i kochani, zapraszam Was na nowy film.
Do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Korzystając z okazji, że mam piękną tutaj stylizację w postaci moich pięknych tulipanów, to nagram dla Was taki film pod tytułem Czego o mnie jeszcze nie wiecie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co dla Was tym razem przygotowałam, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Ostatnio doszło do mojego kanału bardzo dużo nowych widzów i nie wiem, czy zdążyli obejrzeć moje filmy em, tak o mnie, czy, czy piętnaście faktów o mnie, ale jeszcze pewnych rzeczy w tamtych filmach Wam nie zdradziłam, więc przygotowałam sobie tutaj takich dziesięć odpowiedzi, takich dziesięć podpunktów, o których chciałabym Wam powiedzieć i chciałabym Wam zdradzić na temat mojej osoby z przeszłości, z teraźniejszości. Więc kochani, przechodzimy do pierwszej odpowiedzi, do pierwszego takiego faktu, który, bym, który chciałabym Wam o sobie zdradzić. I pierwsze co, to jak wiecie, skończyłam czterdzieści sześć lat, dokładnie ósmego kwietnia i jestem zodiakalnym baranem. Mój mąż jest ode mnie starszy o dwa lata i on jest zodiakalnym koziorożcem. Słyszałam bardzo dużo em, takich em, stwierdzeń, że baran z koziorożcem się non-stop bodzą, że nie pasują te dwa zodiakalne em, ssaki do siebie, tak można powiedzieć, ale powiem Wam, że tak, ja mam rogi, raczej baran zodiakalny ma rogi zawinięte, jest uparty, yy, koziorożec ma rogi takie, wiecie, długie i też jest uparty. I my z mężem obydwoje jesteśmy uparci, ale potrafimy e, pójść na kompromis i któryś z nas zawsze potrafi e, po prostu dać spokój, e, powiedzieć: dobrze kochanie, ty masz rację lub kochanie, ty masz rację, i powiem Wam, że my się, szczerze mówiąc, dobrze zgadzamy ze sobą. E, powiem Wam, że nawet bywają takie momenty, że ja tylko sobie coś pomyślę, żeby mój mąż na przykład zrobił lub żeby zadzwonił do mnie, bo ym, chciałabym mu coś powiedzieć, albo że zaraz zadzwonię do niego, bo mu chcę coś powiedzieć, i wyobraźcie sobie, że w, tylko pomyślę, za chwilkę dzwoni mój telefon lub przychodzi es em es od męża i mi mówi to, o czym ja wcześniej pomyślałam. My po prostu z mężem bardzo często się ściągamy myślami i tak słyszałam, że właśnie jak jest para dobrze dobrana, to tak, takie pary funkcjonują, więc może koziorożec z baranem jednak pasują do siebie. Drugi fakt.
Ehm, wspominałam Wam, że jako dziecko tańczyłam i śpiewałam w zespole tanecznym, ale słuchajcie, nie wspomniałam Wam tego, że nagrałam właśnie w tym zespole, nagrałam płytę z panem, poczekajcie, muszę tutaj powiedzieć, żeby Wam, żeby Was tutaj nie poprowadzić w błąd, już Wam mówię, jak ten pan się nazywał. Mietek Jurecki, słuchajcie, on był basistą w zespole Budka Sufre, Suflera, jak myśmy wówczas śpiewały w zespole. Przyjechał, on, on jest z Wrocławia, przyjechał do Wrocławia, przyjechał do naszego Domu Kultury, a w związku z tym, że ja byłam w zespole i tanecznym, i wokalnym, to był jeden zespół, ale myśmy mieli grupę i taneczną, i wokalną, i w tej wokalnej grupie były nas y, trzy lub cztery osoby, teraz nie pamiętam, chyba tylko trzy śpiewałyśmy, trzy dziewczyny, Kasia, Renia i ja. Nie wiem, czy dziewczyny mnie oglądają, jeśli tak, to Was, dziewczyny, serdecznie pozdrawiam, wspominam te nasze dobre czasy tańców i śpiewania, wyjazdów do Konina na takie nasze właśnie przesłuchania wokalno-taneczne. Oj, było, było sympatycznie. Ja z Kasią chodziłam razem do szkoły e, i miałyśmy zawsze zwolnienie i nasza pani matematyczka w podstawówce nas tam później ostro cisnęła z matmy, no bo było jednak, słuchajcie, tydzień czasu opuszczenia szkoły, w związku z czym, czy tak jakoś pięć dni, w związku z czym później miałyśmy, no, stania przy tablicy kilka razy i wzywania do odpowiedzi. Ale wracając do nagrania płyty, przyjechał ten pan do naszego właśnie klubu, Domu Kultury i wybrał nas, żebyśmy z nim nagrały płytę. Pojechaliśmy do Polskiego Radia we Wrocławiu, byłyśmy bardzo podekscytowane e, tym, że będziemy nagrywały płytę z jakimś zespołem. I słuchajcie, zaśpiewałyśmy i płyta się chyba nigdy nie ukazała, bo nie dostałyśmy <laughs> żadnego odezwu, y, czy ta płyta jest, nie dostałyśmy żadnej płyty, więc wydaje mi się, że płyta, płyta ta się nie ukazała y, i niestety nasz śpiew poszedł na marne, ale jednak powiem Wam, że z tego, z tej sytuacji, z tej, z tej przygody są wspomnienia, bo to dla nas była naprawdę ogromna przygoda, że w tak młodym wieku już mogłyśmy zaśpiewać dla jakiegoś znanego zespołu. Były to chórki, ale, ale zawsze coś. Następna, e, następna, następny fakt, trzeci fakt. Słuchajcie, w podstawówce, w szkole podstawowej, brzydko mówiąc w podstawówce, w szkole podstawowej grałam w reprezentacji szkoły w piłkę ręczną i w koszykówkę. Byłam najniższą osobą, ale powiem Wam, że za trzy punkty rzucałam najlepiej. Nie wiem, byłam jakaś taka zwinna, nikt mnie nie pilnował. Zawsze mi się udawało z tą piłką do kosza przejść i trafić za trzy punkty. Ale również byłam w reprezentacji szkoły w piłce ręcznej i grałam bardzo dobrze w piłkę ręczną i później jak przeszłam do szkoły średniej, mój wuefista zobaczył, że naprawdę dobrze gram Dał mi adres do klubu sportowego damskiego piłki ręcznej, że mnie tam wysyła, on tam zgłosi trenerowi, że ja przyjadę, mam się tam zgłosić yy, i mam się do tego klubu zapisać. On widzi we mnie yy, perspektywy do tego, że ja będę grać, bo on widzi, że ja dobrze gram, żebym się nie marnowała, yy, żeby mój talent się do grania w piłkę ręczną nie marnował, to żebym tam pojechała. Powiem Wam, że byłam tak podekscytowana, spakowałam torbę, wzięłam torbę od mojego starszego brata, taką wielką, torba chyba była większa ode mnie, spakowałam tam ciuchy na przebranie, buty, wiecie, sportowe, torbę założyłam na ramię, wsiadłam w autobus, chyba przez cały Wrocław musiałam przejechać do tego klubu sportowego, weszłam na salę, akurat dziewczyny miały trening, ym, trenowały właśnie i trener był z nimi, ja tak stanęłam w drzwiach, patrzyłam, popatrzyłam, jak one grają. Powiem Wam, że przeraziło mnie to, jak one grały, jak ofensywnie grały. Skończyły swój trening, podszedł do mnie trener i się mnie pyta, ym, czego tutaj szukam, czemu tu jestem. A wiecie, co powiedziałam? A ja tak przyszłam tylko popatrzeć, chciałam tylko tak popatrzeć, jak dziewczyny grają i poszłam. Patrząc, jak te dziewczyny grają, po prostu tak się zestresowałam, tak mnie to przeraziło, że ja tak jeszcze nie umiem, chociaż one grały już kupę lat, słuchajcie, w klubie sportowym, że po prostu zrezygnowałam, zrezygnowałam, przestraszyłam się i szczerze mówiąc do tej pory tego żałuję, bo bardzo lubiłam ten sport, bardzo lubiłam grać w piłkę ręczną, może ze mnie byłby jakiś sportowiec, ale niestety strach miał duże oczy, przestraszyłam się i po prostu wyszłam. Tak się skończyła moja historia z piłką ręczną. Następny fakt o mnie, to musicie wiedzieć, że jestem ogromnym dusi groszem. Nieraz mój mąż mówi, że jestem sknerą. Powiem Wam, że y, staram się to zmienić w sobie. Mąż bardzo dużo we mnie zmienił, ale tak, tak, byłam dużą taką sknerą. y, I, i powiem Wam, że w szczególności jestem dużym dusigroszem w stosunku co do siebie. Jak jesteśmy na przykład gdzieś na wakacjach, na przykład jak jesteśmy w Stanach e, i, i chcemy sobie coś kupić, jakieś ciuchy, ja się sto pięćdziesiąt osiem razy zastanawiam, czy warto, żebym to kupowała, dopóki aż mój mąż nie weźmie tą rzecz, e, nie włoży do koszyka i powie, bierzesz to i koniec. Tak, powiem Wam, że ja no kosmetyki kupuję, bo dla Was nagrywam filmy, więc chcę być też w temacie w, w, w danym, w kosmetykach, więc y, kupuję te kosmetyki też nieczęsto, też się staram nagrywać takie makijaże dla Was kosmetykami, które mamy w swojej toaletce, ale na przykład ym, co do kupna torebek, płaszczy, butów, no to zawsze powiem Wam, że tak sobie odkładam, a ja jeszcze mam buty, a to nie muszę, a torebki mam, to nie trzeba, a po co mi płaszcz, jak ja mam dwie kurtki? Zawsze mój mąż musi zareagować i zawsze musi, musi powiedzieć, słuchaj, Kurtkę to już masz dwa lata, potrzebujesz nową. Także tak, no mój mąż jest takim bardziej e, taką osobą, która mnie weźmie zawsze, tak jakby wiecie, wbije szpilkę, ja podskoczę, aha, no dobra, no powinnam sobie coś kupić, no bo przecież pracuję też, zarabiam, no to też em, mam prawo kupić sobie coś. Ja sobie zawsze żałuję. Powiem Wam, że ja lubię em, robić prezenty innym, ja, mnie cieszy, jak ja robię prezenty moim bliskim, e, jak coś kupuję i, i lubię patrzeć, jak oni się z tego cieszą. Em, no a sobie rzadko coś kupuję, em, znaczy rzadko, no po prostu em, jestem dla siebie dusi groszem, o, może tak powiem, w stosunku co do takich właśnie e, rzeczy. Następny fakt, e, zerkam tutaj, bo sobie rozpisałam. E, brałam sobie często do głowy jeszcze przed założeniem kanału, chociaż też na początku założenia mojego kanału brałam sobie często do głowy, co ludzie pomyślą. Co oni powiedzą, jak oni mnie odbiorą. Brałam sobie takie rzeczy do głowy, wiecie, i, i, i zawsze miałam tak z tyłu głowy właśnie to, co ludzie o mnie pomyślą. Ale powiem Wam, że odkąd odważyłam się założyć kanał na YouTube, fakt faktem, pierwsze filmy też były takie, wiecie, stresujące, jak to mnie odbiorą ludzie. Powiem Wam, że nie przejmowałam się ludźmi obcymi, tak jak wiecie, co nowi widzowie dochodzili, dochodzili do mojego kanału, ale bardziej przejmowałam się opiniami moich znajomych, co oni pomyślą, ale po pewnym czasie stwierdziłam, kurczę, to jest to, co chcę robić, chcę nagrywać. Powiem Wam, że zbierałam się z tym nagrywaniem, jak Wam wspominałam we wcześniejszych, we wcześniejszych moich takich wypowiedziach, że zbierałam się z tym naprawdę dobrych dziesięć lat. Żałuję, że tak późno, no ale widocznie tak musiało być. I YouTube dał mi naprawdę dużą odwagę, yy, dał mi odwagę na to, że mogę się pokazać, że się odważyłam pokazać Wam bez makijażu, że odważyłam się mówić do kamery, yy, że nie boję się tego, co, yy, co powiem, że się przejęzyczę, chociaż na początku jak się przejęzyczyłam, to wiecie co było, cięcie, cięcie, cięcie. Teraz się tego nie obawiam. Jak się przejęzyczę, to się po prostu poprawię. Jesteśmy tylko ludźmi i teraz coraz mniej już mam to w głowie, że co ludzie pomyślą. Słuchajcie, to jest moje życie i, i to, co robimy, każdy z nas, to, co w naszym życiu robi, sam za te nasze, sam za te życie odpowiada i wydaje mi się, że ja nie robię nic takiego złego, żeby się za to po prostu wstydzić, więc już pomału y, odchodzi mi ta myśl, co ludzie pomyślą. Następny fakt.
jest taki, że lubię bardzo porządek w domu. Powiem Wam, że <laughs> często mój mąż się ze mnie śmieje, bo ja potrafię przyjść z pracy i zobaczyć, że gdzieś są już jakieś okruszki na podłodze, to już się biorę za odkurzacz, już biorę mopa, gdzieś tam już coś przecieram, zobaczę, że jest wyspa, na wyspie kilka tam, wiecie, jakichś odbitych palców czy czegoś, już to przecieram. Płytę grzewczą, bo ja mam płytę elektryczną, ona musi u mnie błyszczeć, robię wszystko, to kurze ścieram, to pranie, to to, to tamto, to nagrywanie. Powiem Wam, że jestem takim człowiekiem, który chyba nie usiedzi w miejscu długo, no chyba że jestem naprawdę zmęczona, to wówczas zasiądę po pracy nieraz na sofie, nieraz i tak sobie zrobię kawę i tak zasiądę i siedzę i, i tak odpoczywam, ale najczęściej zawsze coś muszę robić. Jestem takim właśnie, słuchajcie, taką osobą, która no nie usiedzi w miejscu. Nawet jak powiem Wam, ostatnio miałam na urodziny swoich znajomych, to usiadłam, a jeszcze to, usiadłam, a jeszcze to. Koleżanka mówi, słuchaj, ty usiądź, ty usiądź, ty odpocznij, ty pocelebruj z nami ten czas, a nie co chwilę latasz, co chwilę coś donosisz. Usiądź spokojnie i, i, i nie przejmuj się tym, że czegoś tam na przykład na stole brakuje. I jak ja już później tak mi ktoś powie, ja już tak usiądę, no to już wtedy mogę siedzieć. Ale jestem taka, że wiecie, co chwilę coś, co chwilę coś bym robiła. Także następny fakt jest taki o mnie, że lubię być taka właśnie porządnicia, taka wiecie, co chwilę coś robić. Następny fakt o mnie to to, to że jestem troszkę uparta i mm, dążę do swojej racji. Powiem Wam, że mamy takiego znajomego, dobrego kolegę tutaj, z którym bardzo często polemizuję na pewne tematy e, i powiem Wam, że jestem osobą taką, że jeżeli ja nie mam racji, to ja się nie wykłócę. Ja, okej, dobra, masz rację, rozumiem, sprawdziłeś to, sprawdziłaś to, masz rację. Ale powiem Wam, że jeżeli jestem pewna w stu procentach swojej racji, to ja dopnę tego, że ja tą swoją rację udowodnię, aż w końcu bywały takie sytuacje, że kolega sprawdzać musiał w internecie, tak? Wchodził w internet i sprawdzał, no nie, dobra Aga, no masz rację, dobra, przepraszam. Nie, mówię, nie kłóć się ze mną, bo ja bym się z tobą tutaj nie sprzeczała, gdybym nie miała racji. Także ym, dociekam swojej racji, bo jeżeli zaczynam jakiś temat lub ktoś ze mną zaczyna jakiś temat, a ja w tym temacie mam dużo ym, doświadczenia na przykład, lub dużo mam wiadomości, y, lub dużo wiem y, na ten temat i w stu procentach jestem pewna tego, co wiem, no to dociekam swojej racji. Taka jestem, wiecie, taki troszkę uparty baran. Następny y, fakt o mnie to, to jest taki, że nie oceniam nikogo Od razu, jak jeszcze kogoś nie poznam. Tak jak wiecie, jak się mówi, nie oceniaj książki po okładce. Miałam taką jedną sytuację, gdzie poznałam tutaj na Islandii pewną osobę i tak się troszeczkę z nią zakumplowałam. I ta osoba starała się mi opowiedzieć na temat innej osoby, że ona jest taka, owaka, uważaj na nią, bo ona ma złą opinię i tak dalej, i tak dalej. Ja tej osoby, o której ona mówiła, nie znałam i tak sobie pomyślałam, no dobrze, ty sobie mów swoje, ja tak czy inaczej, coś tam z tyłu głowy miałam, co ona powiedziała, no bo jednak wiecie, jak ktoś wam coś mówi, to tam troszeczkę zapamiętujecie to, co wam zostało powiedziane i tak troszeczkę sobie um, odkładacie to taki, w takiej pamięci, że a może faktycznie, ale nie. Muszę przecież najpierw tą osobę poznać, bo ja nie mogę patrzeć po opinii czyjejś, bo może akurat ta znajoma miała wyrobioną opinię o tej przyszłej mojej znajomej, znajomej taką, że po prostu może jej nie lubiała, może miały ze sobą jakiś konflikt, może jakieś niesnaski między nimi były, więc nie mogłam od razu, słuchajcie, wyrobić zdania sobie o osobie, której sobie o osobie, której w ogóle nie znałam. I była taka sytuacja, że poznałam tą osobę, zdarzyło się tak i powiem Wam, że się zakumplowałyśmy, tak, zakumplowałyśmy się, poznałyśmy się lepiej, no i moje zdanie było niestety inne. Ja tak nie uważałam, jak ta właśnie moja wcześniejsza znajoma, i moje zdanie było całkowicie inne i dlatego ja zawsze jestem taka, że podchodzę do pewnych informacji na daną, o danej osobie bardzo sceptycznie, staram się po prostu najpierw, staram się, najpierw poznaję tą osobę, a dopiero o niej sobie wyrabiam zdanie. Nigdy z góry nie, ocena, nie oceniam danej osoby, jak ktoś mi coś o niej opowie, czy podkreśli mi charakter tej osoby, jaka jest, bo po prostu każdy ocenia daną osobę na swój sposób i ja nigdy nie sugeruję się zdaniem innych, więc tutaj raczej wolę poznać tą osobę i sama sobie o niej zdanie wyrobić. Następny fakt o mnie to jest taki, e, będzie to już przedostatni fakt, że kochani, dwa lata temu, wstyd się przyznać, ale tak, dwa lata temu pierwszy raz w życiu, dopiero pierwszy raz w życiu jadłam sushi. Tak, powiem Wam, że nie miałam okazji, chociaż wiem, że we Wrocławiu jest bardzo dużo restauracji takich, co, co jest sushi, prawda, w, w tych restauracjach, ale zawsze jakoś tak się obawiałam tego. Obawiałam, czy to mi będzie smakować, czy to jest, wiecie, tam surowa ryba, jak, jak to można?
W ogóle sojowego sosu nigdy nie lubiałam i mówię, nie, nie, to nie dla mnie. Aż w końcu dwa lata temu, jak byliśmy w Stanach, moja siostra ze swoim mężem zabrali nas do sushi baru. Przyjechał taki, znaczy przyjechał, przyszedł do nas do stołu taki wielki statek e, i tam było różnego rodzaju sushi. Tam był właśnie imby, imbir i, i, i ten sos sojowy i wasabi. E, I powiem wam, były pałeczki, którymi próbowałam jeść, ale w życiu nie, mówię, dajcie mi widelec. Chociaż widelec był, przepraszam. Widelec był też, bo siostra poprosiła o widelec, bo no nie każdy akurat umie, raczej może nie każdy, może większość umie. Ja akurat nie umiałam jeść pałeczkami. Mojemu mężowi wychodziło to bardzo dobrze. On to szybciutko załapał. Mi jakoś ten palec uciekał. Mówię, nie, nie będę się męczyć, bo się nie najem, nie posmakuję tego sushi, <laughs> tylko namęczę się e, tym, żeby chwytać to w te pałeczki. Może dwa razy mi się udało, później już mnie to męczyło, więc wzięłam po prostu widelec i, i, i korzystałam z widelca, ale bardzo bym się chciała nauczyć jedzenia pałeczkami i powiem Wam, że sushi posmakowało mi bardzo, było rewelacy-, rewelacyjne, było po prostu wyśmienite e, i pomyślałam teraz właśnie, że e, będę sp- może spróbuję sama zrobić takie sushi, e, zrobić w domu, więc no może niedługo coś takiego zrobię, bo powiem Wam, że e, no jadłam tam w Stanach te sushi i tak mi posmakowało, chętnie e, bym po prostu spróbowała zrobić takie sushi w domu. Może by mi wyszło. No fajnie by było, wiecie, coś zrobić takiego w domu własnego, dodać swoje dodatki, bo, bo możemy wtedy wymyślać, prawda? Więc może e, odważę się i zrobię coś takiego e, u siebie w domu. I ostatni fakt o mnie jest taki, że nie lubię, jak ktoś na mnie coś wymusza i mówi do mnie, ty musisz. Ty musisz to, ty musisz, Aga, tamto. Oj, powiem wam, że jak ja już takie coś usłyszę, ty musisz, no to ja jestem taki, wiecie, już od razu, od razu zadziorny baran, wystawiam rogi i już, i wiecie, odpycham się i już robię na odwrót. Nie lubię, jak ktoś mi narzuca swoją taką wolę i mi mówi, ty musisz. Wiecie, bo nieraz jest tak, że jak ktoś wam powie, ej, słuchaj, ty musisz zrobić tak, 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 jest to takie normalne, ale takie, chyba wiecie, o co mi chodzi, takie w sensie ym, takiego narzucania totalnie swojej woli komuś. Y, miałam taką sytuację, jak jeszcze tutaj y, y, byłam w dystrybutorem kosmetyków z Federico Mahora, tej polskiej firmy F M, i właśnie mój nade mną, który był liderem moim, mówił: Aga, ty musisz to i to. Ty musisz, słuchaj, ty musisz swoją grupę bardziej zmusić do tego i wiecie, ty musisz. I ja wtedy, jak tak słyszałam coraz częściej ty musisz, ty musisz, ja coraz częściej z tego się zaczynałam, słuchajcie, wycofywać. Naprawdę. Ja coraz częściej nie widziałam pre... nie widziałam, nie widziałam takich predyspozycji do tego, że to mi się uda, że to będzie dobre. Bardziej widziałam to już w negatywnych takich, wiecie, yy, po prostu nie widziałam tego przez różowe okulary, tylko widziałam to już czarno-biało, że to będzie źle, że to już nie będzie, to nie jest moją wolą, to nie jest to, co ja chcę robić i ja w takich sytuacjach, jeżeli ktoś mi tak właśnie wymusza coś we mnie, ja po prostu zaczynam się wycofywać i, i, i źle to na mnie działa. I wolę, jak ktoś mi coś powie, słuchaj, a może byś zrobiła tak i tak, niż ty musisz zrobić tak i tak. Wiecie, to jest już całkiem inny ton zdania. I, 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 i ja wolę, jeżeli ktoś do mnie podejdzie, wiecie, tak łagodnie, jak do takiego upartego osiołka, ktoś do mnie podejdzie łagodnie i powie, słuchaj, wiesz co, a może lepiej jakbyś to zrobiła tak, bo ja bym ci radziła to i to, niż słuchaj, ty musisz zrobić tak i tak, bo tak będzie lepiej. Lepiej brzmi, jak ktoś ci zasugeruje, niż jak ktoś ci nakaże. Dlatego właśnie nie lubię tego, jak ktoś mi coś nakazuje, mówi ty musisz, ja wtedy właśnie staję takim oporem, e, opieram się i, i no... I nie zawsze y, robię tak, jak ta osoba by chciała. Także kochani, tak oto wyglądało tych kilka faktów o mnie, coś nowego się o mnie dowiedzieliście. Dajcie znać, czy chcielibyście się coś jeszcze więcej o mnie dowiedzieć, ym, może chcielibyście coś jeszcze nowszego ode mnie usłyszeć, więc oczywiście czekam na Wasze wiadomości. Możecie pisać mi w komentarzach, możecie wysyłać do mnie maile, możecie pisać do mnie na Instagramie, gdzie chcecie. Ja chętnie czytam wiadomości od Was, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli udzielicie się również i, i napiszecie może coś od siebie, może coś będziecie chcieli się więcej o mnie dowiedzieć. Może macie też od siebie takie pytania, które chcielibyście mi zadać, które będą w miarę taktowne, bo od razu mówię, że jeśli będą jakieś zbytnio prywatne pytania, to no raczej nie na wszystkie będę mogła odpowiedzieć, bo też troszeczkę tej mm, mojej tajemnicy chcę zachować dla siebie i, i wiecie, no nie ze wszystkiego, nie o wszystkim możemy tutaj na forum, na YouTube mówić. Prywatności też bym chciała troszeczkę zachować dla siebie. Dobra, kochani, ja będę kończyć. Mam nadzieję, że ten film Wam się również spodobał. Jeśli tak, to poproszę Was o kciuka w górę.
E, oczywiście piszcie komentarze, zostawiajcie ślad, ślad po sobie. Nowych widzów, widzów, którzy zaglądają na mój kanał, serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Powiem Wam, że marzy mi się ten tysiąc, do tysiąca jeszcze mam ho, ho, ho i troszeczkę, ale powiem Wam szczerze, że marzy mi się ten tysiąc subskrypcji. Jest to jednak taki przełom dla youtubera, który nagrywa, który ma swój kanał, więc fajnie by było, gdyby ten tysiąc uzyskać. No ale góry nie przeskoczymy, małymi kroczkami, a dążymy do celu. Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. My widzimy się już w następnym filmie. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?